Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś trochę moich przemyśleń na temat opon bezdętkowych. Ten temat, ostatnio trochę grzeje w internecie, na YouTubie, na blogach. Tak jak, nie wiem, można napisać czy powiedzieć coś o rowerach elektrycznych, czy w pewnych kręgach o kaskach i się zaczyna shitstorm. Tak samo widzę, zaczyna się robić oponami bezdętkowymi. Jest to temat na pewno niejednoznaczny, nie zero-jedynkowy. Można na ten temat co nieco więcej podywagować, no więc zapraszam Was do oglądania. W dużym skrócie, na czym polega system bezdętkowy? Mamy przygotowane, dedykowane obręcze i opony tubeless ready. Można oczywiście kombinować tam z ghetto tubeless, z własnoręcznymi przeróbkami. Czasem to działa, czasem nie działa. W każdym razie ja tutaj będę się opierał raczej na dedykowanych fabrycznych rozwiązaniach. No i do środka, do tak założonej opony na obręcz wlewa się tak zwane mleczko, mleczko uszczelniające, specjalny płyn, który w momencie, kiedy pod ciśnieniem przedostaje się w jakieś drobne dziury, on się utwardza i zalepia, czy przynajmniej powinien te dziury pozalepiać. Zacznę od zalet systemu bezdętkowego. Pierwsza, moim zdaniem taka najbardziej kluczowa, jest to brak możliwości złapania tak zwanego snake'a, czyli przycięcia, przyszczypnięcia dętki, kiedy opona dobija do obręczy, no i wtedy potrafi się zrobić taki charakterystyczny ślad zębów węża na dętce. Nie mamy dętki, więc tego problemu tutaj nie ma. Druga sprawa, możemy, jeżeli chcemy, obniżyć ciśnienie w oponach. Nie jest to może w przypadku opon MTB jakieś spektakularne obniżenie, ale jednak 0,1, 0,2, czasem trochę więcej bara, jednak zmienia doświadczenia podczas jazdy w terenie. Natomiast na szosie czy w jeździe turystycznej, dzięki temu, że możemy obniżyć sobie trochę ciśnienie, zwiększa się komfort jazdy i tutaj są różnego rodzaju testy robione, chociażby Bike Rolling Resistance, taka znana strona internetowa. Oni przetestowali, sprawdzili, że opona szosowa Bezdętkowa, no co prawda z małą ilością mleczka, tutaj niektórzy to wytykają, ale opona bezdętkowa przy ciśnieniu, mówię teraz z głowy, ale około 5 barów, ma bardzo podobne opory toczenia, co ta opona z dętką butylową, taką ważącą 100 gramów, przy ciśnieniu około 7 czy 7,5 bara. Także tutaj ta różnica jest naprawdę duża na korzyść opony bezdętkowej, duża na korzyść, jeżeli chodzi o właśnie komfort jazdy, bo nie oszukujmy się, na oponie 28C, a ja na takich oponach szosowych właśnie jeżdżę i od tego roku jeżdżę na bezdętkowych oponach Goodyear Vector Four Season, przerobionych właśnie na bezdętkowe, one są w tej bezdętkowej wersji i jeżdżę sobie na 5 barach, bardzo, bardzo przyjemnie, jeżeli chodzi o komfort się jeździ na jakimś kiepskim asfalcie, a jeżeli chodzi o opory toczenia, to przy takiej rekreacyjnej jeździe nie ma to aż tak dużego znaczenia. Kolejna zaleta, najbardziej myślę kojarząca się właśnie z oponami bezdętkowymi, to jest to, że mleko w momencie przebicia się opony teoretycznie zalepi powstałą dziurę, właśnie wyciekając pod ciśnieniem przez cienką dziurkę. No i właśnie z naciskiem na cienką dziurkę. To nie jest tak, że jeżeli opona Wam się rozetnie, robi się dziura wielka, no że mleczko to zalepi. Tutaj z tym może być już gorzej. Może być potrzebny knot, takie specjalne są knoty, które wbija się właśnie w dziurę. Można również podkleić dziurkę od środka jakąś łatką. W każdym razie przy mniejszych przebiciach mleko radzi sobie z takimi właśnie dziurkami świetnie. Widać to nawet po oponach, które po roku, po dwóch użytkowania, zwłaszcza opon górskich, zdejmie się je, obróci się na drugą stronę, wywinie na lewo i tam w środku często można wtedy znaleźć takie strupy z mleka właśnie w miejscach, w których ona pozalepiały dziurki w oponie. No dobra, no i teraz jeszcze tylko wady opon bezdętkowych. Tutaj cały w ogóle ambaras jest właśnie o te wady. Pierwsza sprawa, no trzeba mieć dedykowane opony i obręcze. Tak jak już mówiłem, można to zrobić na Ghetto Tubelessie, założyć obręcze czy opony, które nie są dedykowane do tubelessa. Natomiast może to działać różnie. Jeden powie, że to działa, drugi powie, że to nie działa. Wiele problemów, które są poruszane z bezdętkami, no to właśnie bierze się również z tego.
Kolejna wada, no to jest potrzeba dolewania mleka. Mleko z czasem odparowuje, wysycha, no ucieka również przy zalepianiu dziurek. I nie trzeba tego robić jakoś wyjątkowo często, to w zależności od tego, ile wylaliśmy sobie tego mleczka do opony, ale powiedzmy raz na pół roku, raz na rok, no to trzeba tego mleka dolać, więc też no nie przesadzajmy, że jest to jakieś wybitnie skomplikowane, trudne, upierdliwe zajęcie. Ojeju, ojeju, w samochodzie wymienia się raz w roku olej i jakoś wszyscy żyją. Nie są to też jakieś olbrzymie koszty. Taka butelka mleka za, nie wiem, 100 zł to wystarczy na ho, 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 ho. Jeszcze trochę. Natomiast tak, oczywiście trzeba o tym pamiętać, no bo jeżeli mleko Wam pozasycha, no to nie będzie działać, nie będzie tych dziur zalepiać w oponie i podczas przebicia. Kolejna wada, mleko nie zalepi wszystkich dziur. No i jest to w sumie oczywista sprawa, że jeżeli rozetniecie oponę tak, że tam się będzie mleko lało jak z przeciętej tętnicy, no to już cudów nie ma i niestety trzeba będzie radzić sobie tym właśnie jakimiś knotami, pozalepiać łatką, czy założyć zwyczajną dętkę. No i właśnie, tutaj jeszcze a propos dętki, no to jest jeden taki rozpowszechniony przez sporą grupę osób mit, czyli jak masz bezdętkę, to możesz dętkę zostawić w domu, pompkę, w ogóle ze sobą najlepiej wystarczy, że zabierzesz pompkę na CO2 i to jest wszystko. No i tu oczywiście, jeżeli po drodze nie przebijecie opony jakoś bardzo, jeżeli to będą tylko jakieś drobne przebicia, no albo wcale, wtedy tak, oczywiście, nie potrzeba brać ze sobą tak naprawdę nic. Ale to nie jest tak, że jadąc gdzieś dalej, no to nie trzeba zabrać ze sobą dętki, która może się przydać właśnie w awaryjnych sytuacjach <clears throat> takiego przecięcia już drastycznego opony. Tak naprawdę to pompki CO2 nie używa się po to przy oponach bezdętkowych, żeby szybko napompować, żeby było tak wygodniej, fajniutko. Znaczy można to zrobić oczywiście, ale pompki na CO2 raczej używa się po to w tym momencie, gdy opona nie chce wskoczyć do końca na obręcz, kiedy po jej zdjęciu próbujecie ją napompować, no ona nie wskakuje, wtedy taki strzał pomaga osadzić oponę. Natomiast lepiej mieć i tak, i tak ze sobą zwykłą pompkę, ponieważ może na przykład możecie krzywo założyć gdzieś, to ciśnienie z CO2 poleci bokiem, no i co wtedy? Zostajemy bez pompki, absolutnie z nienapompowaną oponą. A jeszcze do tego dodam, no można to też potraktować w kategorii wad, że W przypadku opon szosowych nie zaleca się pompować ich do wysokich ciśnień. Przy hooklessach to jest w ogóle maks 5 barów. Przy zwykłych obręczach z hakami też raczej polecałbym Wam skorzystać z kalkulatora ciśnień i się tego kalkulatora, tych danych trzymać, bo oczywiście ktoś może powiedzieć, no dobrze, jeżeli opona szosowa na tubelessie na 5 barach ma takie same opory toczenia jak opona na dętce przy 7, powiedzmy, no to dlaczego nie napompować tubelessa do 7? Wtedy te opory toczenia będą jeszcze mniejsze. No tak będzie, ale niestety zwiększa się ryzyko tego, że gdy przebije się oponę, może się tak zdarzyć, że pod wpływem tego wysokiego ciśnienia większość mleczka wyleci przez dziurkę z opony, zanim w ogóle opona się zdąży zalepić. Także generalnie wiele problemów przy szosowych tematach bierze się z tego, z tubelessem, że są te opony pompowane jednak do zbyt wysokiego ciśnienia. O tym trzeba zdecydowanie pamiętać. No i jeszcze jedna wada, o której już tutaj wspomniałem w jednym zdaniu, to jest to, że jeżeli decydujecie się na tubelessy, warto mieć w domu kompresor albo pompkę z takim zbiornikiem powietrza, albo taki osobny zbiornik powietrza, jeżeli macie już fajną stacjonarną pompkę, ponieważ ręczną pompką, czy nawet taką stacjonarną pompką nie zawsze udaje się opony bezdętkowe uszczelnić. To znaczy chodzi o to, żeby opona wskoczyła na obręcz. Podsumowując, czy polecam opony bezdętkowe? W MTB tak, jak najbardziej. Tutaj nawet przed chwilą spotkałem chłopaka, który siedział i wymieniał dętkę, bo mu się wbiła pineska i sam mówił, że musi właśnie przejść na bezdętkowe. W rowerach crossowych, turystycznych, zwłaszcza jeżeli często przebijacie opony, nie pomagają Wam już opony zabezpieczone przed przebijaniem, to warto o tym pomyśleć, zwłaszcza jeżeli akceptujecie wady systemu bezdętkowego, bądź te wady nie są dla Was jakąś dużą przeszkodą, wtedy jak najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o rowery szosowe, no to jeżeli tylko walczycie o każdy wat, o każdą sekundę, chcecie mimo wszystko pompować opony do 7-8 barów, no to tubeless również może być dla Was, no ale jednak z tym zastrzeżeniem, że pewna część tutaj tego dobrodziejstwa tubelessowego nie będzie u Was działać, no ale no to Robi się to wtedy tylko po to, aby zmniejszyć opory, aby zmniejszyć to tarcie między dętką a oponą, czyli po prostu to wyeliminować, no bo de facto dętki mieć się nie będzie. Natomiast jeżeli preferujecie kolarstwo romantyczne, wtedy można jak najbardziej dać szansę tubelessowi, zwłaszcza przy oponach 28C, może nawet 30, a nawet i 32C, z tego względu, że dają takie opony bezdętkowe dużo więcej komfortu, dzięki temu, że można zejść ciśnieniem w oponie. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że przy dętce też można zejść ciśnieniem i tak ludzie robią, ale jednak to ryzyko przyszczypnięcia dętki jest wtedy sporo większe. I tym optymistycznym akcentem walczcie w komentarzach, dyskutujcie na temat opon bezdętkowych. Dajcie znać, czy jeździcie na bezdętkach, jak Wam się jeździ. Tymczasem bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej. Kiwnąłbym Wam ręką, ale wybaczcie, nie będę puszczał kierownicy.